Stało się tak w tym tygodniu, kiedy poznański sędzia Henryk Komisarski uchylił wyrok dożywocia dla Serhija T., który zamordował żonę i dwie córki. Sędzia poznańskiego sądu apelacyjnego zrobił to, ponieważ uznał, że sędzia Daniel Jurkiewicz jest tak zwanym neosędzią.
Daniel Jurkiewicz uzyskał nominację do pełnienia urzędu na stanowisku sędziego Sądu Okręgowego w Poznaniu na wniosek Krajowej Rady Sądownictwa, która w przekonaniu Sądu Apelacyjnego ukształtowana jest w części tak zwanej sędziowskiej niezgodnie z konstytucją, czyli konkretnie z artykułem 187 ustęp 1 Konstytucji.
Przed laty sędzia Komisarski, który teraz uchylił wyrok, chwalił sędziego Jurkiewicza. Jednak teraz doszedł do zupełnie innego wniosku. Proces mordercy ruszy od nowa, a bliscy ofiar cały horror postępowania będą musieli przeżyć raz jeszcze.
Uchylono wyrok w sprawie trzykrotnego mordercy. To oznacza, że za chwilę możemy stać się państwem, które nie działa, które non est, jak mówią.